Dzień dobry, nazywam się Antonin Swoboda, mam 91 lat i wciąż pracuję jako lekarz. Być może dziś rano również poczułeś ból w stawach. Może trudno było wstać z łóżka. Wiem, że wielu z Was zaczyna dzień właśnie tak. 20 lat temu sam miałem to samo. Budziłem się z lękiem, myśląc, że to już koniec. A jednak dziś, w wieku 91 lat, każdego dnia przyjmuję pacjentów w gabinecie, a w weekendy wciąż gram w golfa. Ludzie często pytają, jak to możliwe, jak pan to robi? Odpowiedź jest prostsza, niż się wydaje. To nie były żadne egzotyczne zioła, drogie suplementy czy skomplikowane ćwiczenia. Zrozumiałem tylko, że trzeba zadbać o część ciała, którą przez lata wszyscy lekceważyli. Wiem, jak łatwo w wieku 70 czy 80 lat poddać się i powiedzieć: już jestem stary, nic się nie da zrobić. Wtedy rezygnuje się z zabawy z wnukami, z górskich wędrówek, z podróży, a nocą zasypia się z niepokojem, czy jutro w ogóle dam radę wstać? Doskonale pamiętam to uczucie. Ale jako lekarz przez ponad 60 lat obserwowałem tysiące starszych pacjentów i zauważyłem pewien wzór. Ci, którzy zachowali zdrowie i energię, mieli jedną wspólną cechę. Pewien nawyk, który zmieniał ich życie. Jeśli wysłuchasz tej historii do końca, twoje życie również może się odmienić. Myślisz, że już jest za późno? Nie, nigdy nie jest za późno. Zaufaj moim słowom. A jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wskazówki zdrowotne, subskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych materiałów. Jeśli to nagranie okaże się dla Ciebie pomocne, zostaw polubienie. To drobny gest, który daje mi ogromną motywację, by dalej dzielić się doświadczeniem. A teraz opowiem Wam o prawdziwych sekretach zdrowia. Ludzkie ciało to jeden, połączony system, a w tym systemie są miejsca, które działają jak główne węzły na autostradzie. To od nich zależy płynny ruch i energia całego organizmu. Przez lata praktyki odkryłem, że istnieją 4 kluczowe punkty, 4 W zdrowia. Ich pielęgnacja jest niezwykle prosta. Wystarczy poświęcić im kilka minut dziennie, a ciało zaczyna pracować sprawniej, odporność rośnie i wraca witalność. Te miejsca to stopy, pachy, wewnętrzna strona ud, plecy oraz skóra głowy. Może myślisz, ale dlaczego akurat tam? Otóż to nie tylko kwestia higieny. Właśnie w tych obszarach koncentrują się najważniejsze naczynia krwionośne, węzły chłonne i sieci nerwowe. To punkty strategiczne, które decydują o kondycji całego organizmu. Jeśli masz więcej niż 75 lat i chcesz nadal cieszyć się aktywnym życiem, zwróć uwagę właśnie na te miejsca.
Wiem, że wielu ludzi uważa ból stawów czy sztywność mięśni za coś naturalnego, nieodłącznego od starości. Ale z mojego 60-letniego doświadczenia jako lekarza mogę powiedzieć jedno. Te objawy bardzo często można złagodzić, a nawet odwrócić dzięki właściwej pielęgnacji. Nie poddawaj się, nie mów już za późno, bo to nieprawda. Właśnie w starszym wieku efekty takiej troski są najbardziej widoczne. Dlatego teraz podzielę się z Wami praktycznymi wskazówkami, które przez 60 lat pracy medycznej zebrałem i sprawdziłem. Zacznijmy od pierwszego z czterech kluczowych miejsc – stóp. Każdego dnia dźwigają cały nasz ciężar. A jednak, czy naprawdę dbamy o nie tak, jak zasługują? Do mojego gabinetu przyszedł kiedyś pan Jarosław Nowak, 77-letni mężczyzna. Był niemal niezdolny do chodzenia. Panie doktorze, bolą mnie nogi tak bardzo, że nawet droga do toalety jest udręką. Czuję, jakby moje życie już się skończyło, powiedział ze łzami w oczach. Spojrzałem na jego stopy, zrogowaciała skóra, pęknięcia, sucha powierzchnia, między palcami wilgoć i stan zapalny. Zapytałem, jak pan dba o stopy? Odpowiedział zaskoczony, codziennie je myję, to chyba wystarczy. I właśnie tu kryje się problem. Mycie to za mało. Stopy nie są tylko narzędziem do chodzenia. To punkt centralny całego organizmu. Znajduje się tam ponad 7000 zakończeń nerwowych, które łączą się z naszymi narządami wewnętrznymi. W medycynie wschodniej mówi się o meridianach, a i współczesna nauka coraz częściej zwraca na to uwagę. Często powtarzam moim studentom, stopy to drugie serce. Naczynia krwionośne i mięśnie nóg wspierają serce w pompowaniu krwi. Regularna pielęgnacja stóp poprawia krążenie, stabilizuje ciśnienie, a nawet wpływa na lepszy sen. Dlatego przez 60 lat praktyki wypracowałem 4 proste zasady dbania o stopy i dziś chcę się nimi podzielić. Ale zanim to zrobię, przejdźmy do drugiego kluczowego miejsca – pach. Wielu uważa je jedynie za obszar pocenia się, a tymczasem to niezwykle ważny węzeł dla naszej odporności. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jak naprawdę funkcjonują pachy? Z mojego 60-letniego doświadczenia mogę powiedzieć jedno. To naturalne centrum detoksykacji organizmu. Pani Anna Kowarzowa, 70-latka kobieta, przez ponad 20 lat cierpiała przy każdej zmianie pór roku. Ataki alergii, kłopoty z oskrzelami stało się dla niej czymś normalnym, że musi regularnie sięgać po leki. Kiedy zbadałem jej pachy, skóra była zaczerwieniona, gruczoły zatkane, a węzły chłonne obrzęknięte i twarde. Warto wiedzieć, że pod pachami znajduje się ponad 20 węzłów chłonnych. To one stoją na straży odporności, filtrują toksyny i wspierają produkcję białych krwinek. A mimo to wielu ludzi traktuje pachy wyłącznie jako źródło potu i nieprzyjemnego zapachu. Najczęściej sięgamy wtedy po mocne dezodoranty czy antyperspiranty, które blokują wydzielanie.
I właśnie tu tkwi problem. Zablokowane gruczoły nie mogą odprowadzać toksyn, co z czasem szkodzi całemu organizmowi. Czy w takim razie lepiej nic nie robić? Nie. Brak higieny prowadzi do namnażania bakterii, stanów zapalnych i podrażnień skóry. Dlatego proponuję prostą metodę. 4 kroki pielęgnacji pach. Mycie łagodnym, naturalnym mydłem. Dokładne osuszanie po kąpieli. Stosowanie dezodorantów na bazie naturalnych składników, a nie chemicznych blokad. Krótki masaż węzłów chłonnych każdego ranka. Pani Kowarzowa stosowała te 4 zasady przez 2 miesiące. Po raz pierwszy od 20 lat przetrwała jesień bez żadnych leków na alergię. Teraz przejdźmy do trzeciego kluczowego miejsca, wewnętrznej strony ud, a zwłaszcza okolic pachwinowych. To obszar, który ma bezpośredni związek z krążeniem krwi i funkcjonowaniem całego organizmu. Pan Milan Doleżal, 71 lat pacjent, przez lata cierpiał na obrzęki i mrowienie nóg wieczorami. Często sięgał po tabletki nasenne, bo inaczej nie mógł zasnąć. Gdy zbadałem jego uda, zobaczyłem skóra wewnętrznej strony ud u pana Mirosława Kubesza, 71 pacjenta, była sucha, a węzły chłonne twarde. Badania krwi wykazały również nieprawidłowości w funkcjonowaniu wątroby. To nie przypadek. W tym obszarze znajdują się duże tętnice i żyły udowe oraz ważne węzły chłonne pachwinowe. W medycynie wschodniej uważa się to miejsce za główny kanał energetyczny, a zachodnia medycyna coraz częściej potwierdza, że cyrkulacja limfy w tej okolicy ma bezpośredni związek z funkcją detoksykacyjną wątroby. Jeśli obszar ten nie działa prawidłowo, krew zaczyna krążyć gorzej, toksyny odkładają się w organizmie, a człowiek doświadcza przewlekłego zmęczenia i uczucia ciężkości. Dlatego zalecam prostą rutynę. Pierwsze mycie ciepłą wodą i łagodnym mydłem. Druga noszenie przewiewnej bawełnianej bielizny. Trzecie codzienne lekkie ćwiczenia rozciągające. Proste pozycje jogi, które poprawiają przepływ krwi. Czwarty nawilżanie skóry i stosowanie delikatnego pudru, aby zapobiec podrażnieniom i otarciom. Pan Kubesz stosował te zasady przez miesiąc. Rezultat? Zniknęło mrowienie nóg, a on wreszcie zasypiał bez tabletek nasennych. Z uśmiechem powiedział: śpię jak dawniej, naturalnie i spokojnie. Na koniec chcę omówić czwarte, ostatnie miejsce, plecy i skórę głowy. To obszar bezpośrednio połączony ze zdrowiem mózgu i układu nerwowego. Pani Helena Nowotna, 70-latka kobieta, przyszła do mnie z obawą. Panie doktorze, coraz częściej mylę imiona wnuków. Czy to początek demencji? Spytała z niepokojem. Kiedy zbadałem jej plecy i skórę głowy, zobaczyłem mocno napięte mięśnie, przesuszoną skórę i wyraźne oznaki zaburzonego krążenia.
A to ma ogromne znaczenie. Mięśnie karku i pleców wpływają na naczynia krwionośne i nerwy, które prowadzą bezpośrednio do mózgu. Kondycja skóry głowy również decyduje o tym, jak dobrze odżywiany jest mózg. Moja codzienna rutyna jest prosta. Najpierw rozgrzewam plecy ciepłym prysznicem, następnie miękką szczotką wykonuję okrężne ruchy wzdłuż kręgosłupa, delikatnie masując mięśnie, skórę głowy myję opuszkami palców, a potem wykonuję masaż, który pobudza krążenie. Delikatne mycie, ciepła woda i spokojny masaż to wystarczy, by pobudzić krążenie i rozluźnić napięte mięśnie pleców. Krew zaczyna swobodniej płynąć do mózgu, a głowa staje się lżejsza, myśli jaśniejsze. Następny krok to masaż skóry głowy. Wystarczy 5 minut, delikatne, koliste ruchy palców, zwłaszcza w okolicach potylicy i skroni, gdzie biegną najważniejsze naczynia krwionośne. Rób to rano i wieczorem, najlepiej podczas mycia włosów. Prosta poranna gimnastyka także ma ogromne znaczenie. Usiądź na łóżku, powoli obracaj szyję w lewo i prawo, pochyl głowę do przodu i do tyłu. Podnieś i opuść ramiona, rozciągnij kręgosłup, a jeśli to zbyt trudne, połóż się na plecach, ugnij kolana i powoli unoś biodra, a potem je opuszczaj. Nawet taki ruch wzmacnia kręgosłup i rozluźnia plecy. Wieczorem poświęć 5 minut na masaż karku i ramion. Możesz użyć kremu albo olejku, by rozgrzać i rozluźnić mięśnie. A jeśli brakuje Ci siły w dłoniach, weź zwykłą piłeczkę tenisową, włóż do skarpety, połóż się na niej i powoli przesuwaj ciało. To prosty i skuteczny sposób na rozluźnienie całych pleców. Pani Helena Nowotna, która stosowała te ćwiczenia przez 2 miesiące, powiedziała z radością: już nie mylę imion wnuków, czuję, że moja głowa znów pracuje sprawnie. Plecy i skóra głowy to nie tylko miejsca do mycia. To centra zdrowia mózgu i układu nerwowego. I tak dotarliśmy do końca. 4 kluczowe obszary: stopy, pachy, wewnętrzna strona ud oraz plecy i skóra głowy. To właśnie one decydują o naszej sile, odporności i jasności umysłu. Dbając o nie codziennie, możesz poprawić krążenie, wzmocnić odporność, ułatwić zasypianie i poczuć więcej energii. A przede wszystkim odzyskać radość życia i bliskość z rodziną. Nigdy nie jest za późno. Wystarczy mały krok, a twoje ciało odpowie ogromną zmianą. Być może ktoś pomyśli, to wszystko ważne, ale ja nie dam rady dbać codziennie o każdą część ciała. I właśnie dlatego proponuję prostą metodę, tygodniowy plan zdrowia. Wystarczy wybrać jeden dzień w tygodniu dla każdego z 4 kluczowych miejsc. Poniedziałek pielęgnacja stóp, środa troska o pachy, piątek ćwiczenia i higiena wewnętrznej strony ud, czy niedziela masaż pleców i skóry głowy. W pozostałe dni wystarczy jedynie lekko o nich pamiętać. Każda sesja zajmuje tylko 5 minut. To czas, który każdy może znaleźć, nawet w wieku 90 lat.
Ja sam, mając 91 lat, stosuję tę metodę codziennie i to właśnie ona pozwala mi zachować energię. Sekret tkwi w tym, aby wpleść te działania w codzienne rytuały. Możesz masować stopy, pijąc poranną kawę. Możesz rozciągać uda, oglądając wiadomości w telewizji. Możesz szczotkować plecy podczas prysznica. Możesz zrobić masaż węzłów chłonnych pod pachami tuż przed snem. Wtedy nie ma wymówki, nie mam czasu. Chcę dziś powtórzyć to głośno. Nigdy nie jest za późno. Pan Oldrzych Havel, 86-letni pacjent, przez pół roku stosował tę metodę. Efekt? Zmniejszył dawkę leków na nadciśnienie o połowę, a bezsenność, która dręczyła go od ponad 10 lat, ustąpiła. Pani Marii Wesela, 93-letnia seniorka, cierpiała na przewlekły ból kolan. Dziś może spacerować bez laski, a ból ustąpił. To dowód na to, że ciało potrafi odpowiedzieć wdzięcznością, jeśli tylko damy mu szansę. Wierzę głęboko, że to właśnie małe, codzienne zmiany potrafią odmienić całe życie. Ja sam, mając dziś 91 lat, wciąż stoję w gabinecie lekarskim. Co tydzień wspinam się na górskie szlaki i mam siłę, by bawić się z wnukami. Ty także możesz tego doświadczyć. Zacznij od dziś, od czterech prostych punktów: stopy, pachy, wewnętrzna strona ud oraz plecy i skóra głowy. Wystarczy świadoma troska o te miejsca, a ciało zareaguje w sposób, który sam cię zaskoczy. Zdrowie nie wymaga cudów ani kosztownych środków. Wystarczy odrobina uwagi tam, gdzie dotąd jej brakowało. To naprawdę wystarczy. A w następnym spotkaniu opowiem Wam o metodach, które pomagają zachować pamięć i jasność umysłu, nawet w późnym wieku. Życzę Wam zdrowego, pełnego energii dnia. Mówił do Was dr Antonin Swoboda.